Well, I'm taking my time, I'm just moving on. You, you, you'll forget about me after I've been gone.
Siemanko ludziska, z tej strony Wojciech, witam was w skrócie otwierania paczek za półtora miliona coins. Widzicie teraz po kolei najlepsze paczki z tego właśnie otwierania. E, najlepsze, najlepsze paczki z reakcją na żywo do tego będą pod sam koniec, ale to wiecie, nie trwa zbyt długo, także polecam obejrzeć. Pierwsza paczka e, Nani. Nie są one ustawione chronologicznie, także hajs na różnych się nie zgadza, ale mm, dalej mamy Bittencourta, który nie wiem za ile poszedł, ale znaczy jeszcze nie poszedł właśnie, dlatego nie wiem za ile chodzi. Mm, trzy paczki są z reakcją na żywo pod koniec i jeszcze takie krótkie podsumowanie jeszcze dogram na koniec. Nasri, jeden z dwóch, którzy tutaj chyba są. Mm, no tak ogólnie, no to to otwieranie paczek było straszne. No, zresztą zobaczycie pod koniec, że mm, oczekiwanie na Ramosa to jest ostatnia paczka. Oczywiście jeżeli na to liczycie, to Ramos jest w ostatniej paczce, przedostatniej jest, jest Team of the Season, jest Inform jeden przed, przedostatnia, także zobaczycie. No i dalej był Cole, teraz jest Götze. No to kolejny piłkarz Dortmundu. Wszyscy ci, znaczy to są takie najlepsze, najlepsze paczki. Takich, no zbyt dużo lepszych nie miałem zbyt dużo, znaczy no nie miałem w ogóle lepszych. Tutaj Pastore i darmowa paczka. Um, Generalnie nagranie tego zajęło mi ponad dwie godziny, także to <laughs> było dosyć męczące, dlatego nie nagrywałem komentarza na żywo. Znaczy nagry nie nagry nagrywałem tylko jak, jak, znaczy miałem włączony mikrofon, ale tylko gdybym trafił kogoś dobrego, że mógł się wydrzeć i tak dalej. No i ostatecznie przydało się to właśnie trzy razy tak naprawdę. Jak widzicie, był Cavani, kolejna paczka z Błaszczem tym razem i dostajemy w niej Clichy'ego. No to wiecie, też nie jest zawodnik jakiś mega wysoki rating, na przykład no w międzyczasie miałem Sneijdera, ale postanowiłem, że go tutaj nie dam, no bo jednak Sneijder sprzeda się za tysiąc końca, no to jego osiem siedem sumy to nie ma nic do gadania w sumie w tej kwestii, po ile on tam chodzi, bo w dalszym ciągu jest strasznie, strasznie, strasznie tani. No tutaj Podolski w cztery jeden dwa jeden dwa. Ogólnie formacji cztery jeden dwa jeden dwa, cztery trzy trzy trochę nałapałem, z mnóstwo jednorazowych, parę fajnych e, strojów, herbów. E, tutaj widzimy Maicon, który jest chyba no, drugim albo trzecim najdroższym, nie no chyba trzecim albo czwartym najdroższym zawodnikiem, jakiego trafiliśmy, chyba za dziewięćdziesiąt pięć ka zszedł, także bardzo ładnie. Myślałem też, że to paczkowy troll i będzie Maicon z Porto na przykład. Um, to jest Sanchez, który też zejdzie za parę tysięcy, bo chyba w cztery trzy trzy. No i do tego Sneijder, czy jak to się tam czyta, holenderski skrzydłowy z bardzo, bardzo wysokim tempem i chyba czterema gwiazdkami, ale zabić się nie dam.
Em, to jest to, te były paczki otwarte w, w pierwszym pół godziny otwierania. Tutaj widzicie, już tylko dwieście pięćdziesiąt ka zostało. I w tej paczce trafiamy Ezila, który miał być według niektórych w Team of the Season i moim zdaniem również zasłużył. Ale no niestety nie było go. No i dostałem tylko zwykłą kartę, w tej samym jeszcze były stroje Barcelony oraz Abate. Czyli naprawdę, e, paczka prawdopodobnie się zwróciła. No, znaczy no na pewno się zwróciła, bo sama Abate ją zwraca. A, mm, jeszcze dwie paczuszki i będą na żywo. Także jeszcze, jeszcze, jeszcze musicie wytrzymać parę sekund. Tutaj widzicie Bale. To była dosłownie pięćdziesiąt sześćdziesiąt kami zostało za Akinfiejewem. Gdybym był Lachem, to bym się cieszył, bo miałbym Team of the Season Bale'a. A tak niestety, ale to jest zwykły Bale. No i zszedł chyba też za jakieś dziewięćdziesiąt ka. I ostatnia paczka, dopóki jestem na żywo. E, znaczy do jeszcze zanim będę na żywo. Także zaraz jeszcze mnie usłyszycie w tej formie, e, w takim króciutkim podsumowaniu na sam, sam koniec. Także kolejny Nasri i ja się włączam, yo. De Bruyne. O, Inform. Eee, Inform, który się na stówę nie sprzedaje za zbyt dużo, ale jest to Inform. Podjarałem się, bo myślałem, że to Tots, ale no cóż, zawsze coś. Inform też spoko. Włoski Alvaro, tylko że hiszpański. E, no niestety, ale nie sądzę, żeby coś takiego się zdarzyło. W sumie robię to tylko dlatego, żeby, e, żeby to otwieranie paczek jakoś tam, jakoś tam szło. Courtois! Fuck! Yes! Ah! Bitch! Please! Team of the Season Courtois. To jest spoko. Teraz szybko sprzedaż wszystkich. Nie, nie, nie. Dobra. Dobra, rozbudziłem się. Już mówiłem, że zaczynam zasypiać i się rozbudziłem. Dost, tak? Um... Ramos! Kurwa mać. Chyba pierwszy raz, pierwszy raz aż taki troll. Ja pierdzielę. Bez kitu myślałem, że to jest Ramos i już tak, tak. Nie, nie. Wpytę jeża. Ah. No więc jak widzicie, otwieranie paczek nie było warte nic. Eee, Ramos to troll. Courtois najdroższy zawodnik, jakiego trafiłem. No, zwróci mi się może z pięćset, może z pięćset pięćdziesiąt ka na półto, ponad półtora miliona, prawie milion sześćset, które wydałem. Także no nie mówcie mi kiedyś, że macie pecha w paczkach, bo to nieprawda. A jak od Jacoba to usłyszę, albo od jakiegoś innego mancza, to zabiję. Dzięki za oglądanie i żegnam. Yo!